Siemano, maneczko widzowie, witam was na moim kanale Szymi Gotuje, a w dzisiejszym fascynującym odcinku wraz z moim bratem Ignacym
Siemano, maneczko widzowie, mus, musicie zostawiać lajki i subskrypcje.
Got- gotujemy naleśniki w urządzeniu Thermomix. Więc y, składniki to mąka, mleko, cukier, jajka i sól.
Jeden, dwa.
A do serka twaróg, jogurt, cynamon i cukier waniliowy. Zapraszam Was do oglądania tego fascynującego odcinka. No to jazda. Mój brat pierwszy robi krok, a tym krokiem będzie pięćdziesiąt gram masła pokrojonego na kawałki. No i nawet pięćdziesiąt gram masła zaliczone.
Dzień dobry.
Teraz zakładamy pokrywkę. Chcesz przekręcić na dwójkę? Jeszcze, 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 jeszcze. Dwie minuty będzie się to robiło.
Dzień.
Widzowie, masło już się rozpuściło, więc teraz dodajemy sześćset gram mleka. Bardzo dużo. Oj, dwadzieścia gram za dużo, ale to wydaje mi się, że nic nie zmieni.
O, siedem.
Lecimy dalej. Następnym krokiem będzie dodanie sz-, e, o Jezu, dwieście pięćdziesiąt gram mąki pszennej. Kurde, dwieście czterdzieści dziewięć. No, ale prawie idę dwieście pięćdziesiąt, no widzicie. Następnym
Yeah!
ciasto powinno mieć konsystencję płynnej śmietany. Jeżeli tak nie jest, dodajemy trochę mleka. Ale widać, że ma. Ciasto będzie musiało czekać trzydzieści minut, musimy je odstawić na trzydzieści minut i teraz muszę je przelać do tego naczynia. Kurde. Ole płynne. Pierwszy raz w ogóle w własnym życiu robię naleśniki. Więc jeszcze to zakryjemy ściereczką. Nie.
Ym, no dobrze. I teraz będzie trzeba y, patelnię natłuścić po tych trzydziestu minutach, rozgrzać y, ją i możemy nasmażyć naleśniki, a my zabieramy się za robienie serka. Przed robieniem serka jeszcze muszę zadbać o czystość w kuchni, bo lubię, jak kuchnia jest czysta. Więc do Thermomixa dolewam trochę wody, płynu. Oj, tu muszę postawić. I wstawiam na opcję mycie, o dobrze, o dobra, mycie wstępne. To będzie tutaj. Mycie wstępne, zamykamy i daję po cieście. Zabieramy się za zrobienie serka do naleśników. Mój brat nie lubi jeść z serkiem, ale ma za to dżem, który później też mu naszykuję. Rozgniatamy. Dodaję jogurt naturalny, bo śmietana jest za tłusta. Ym, dodaję go cały. My dodajemy bez laktozy, bo ja mam problemy z laktozą. No dobrze, no to znowu trzeba pomieszać.
Dodajemy do serka cukier waniliowy. Dwie paczuszki. I drugi. Już.
Teraz mieszamy i będę robił y, tak, jak zawsze to robię, jak y, mama robi naleśniki, albo babcia, albo tam ktoś z rodziny. Zawsze testuję serek, biorę sobie łyżeczkę i testuję ten serek, czy jest dość słodki. A później zajmiemy się smażeniem. Zabieram się za moją ulubioną rzecz w robieniu naleśników. Testujemy. Ale jeszcze to nie koniec, bo ja lubię serek z cynamonem i mój brat go troszkę dosypie.
No. Cały?
Nie, troszeczkę, dosyp go. Malutko. Malutko. Jeszcze, jeszcze.
<laughs> Dobrze! Lubię cynamonowy, zobaczymy. Teraz to będzie cynamon z... A nie, dobra, da radę. Będzie tylko trochę cynamonowy czuć. Eee. O, nigdy takiego nie jadłem. Super. O to mi chodziło. Testujemy nowe rzeczy w kuchni. Cynamonowy serek. Hmm. No dobra, no to też go trzeba spróbować. Jest jeszcze lepszy. Coś ty zrobił, Ignaś. Ja nie mogę, ja już się wystraszyłem, że za dużo, ale widać perfekcyjnie. Zabieramy się za smażenie. A nie, jeszcze musi chwilę ciasto odpocząć, <laughs> więc za chwilkę zabieramy się za smażenie naleśników na małej patelni. Smażę naleśniki, e, więc zaraz będę go obracał i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, to przekładamy. O, idealnie! A to satysfakcja. Już się przypieka i zaraz będziemy nakładali i testowali. Przekładamy mojego naleśnika i nakładamy serek. Oj, trochę dużo się nałożyło. To ja wygarnę trochę, bo trochę za dużo nałożyłem. Jeszcze troszkę. Wiecie, jak to ktoś robi pierwszy raz naleśniki, to nie zawsze wychodzi idealnie. No dobrze, to możemy spróbować. Boże, nie jadłem nigdy lepszych naleśników. Jeszcze ten serek mojego brata. Pychotka. Jeżeli chcecie zrobić takie pyszne naleśniki, oglądajcie mój filmik do końca. I widzowie, dziękuję Wam za oglądanie mojego filmu i zapraszam Was do następnego.